My mamy ogromne wydatki przed sobą na transformację energetyczną i mamy ogromne wydatki na transformację wojskową, czyli na militaryzację. Te dwie dziedziny stworzą potencjał do inwestycji. Wiele osób szacuje to w różnych wartościach, ale my, jak patrzyliśmy na to ostatnio, w ciągu 4-5 lat Polska powinna wydać około 500 miliardów euro, żeby miliardów euro, nie mylę się w tych liczbach, żeby zrealizować te zamierzenia, które sobie postawiła. I to mówimy o wszystkich rodzajach inwestycji związanych z energetyką, także infrastrukturą i mówimy także o inwestycjach wojskowych. To stwarza ogromne możliwości dla firm do tego, żeby w tym uczestniczyć, w tym procesie i budować swoją obecność, rozwijać się, być poddostawcami, bo oczywiście gros tego na przykład z inwestycji militarnych będzie pewnie zakupy sprzętu w innych krajach typu Korea, Stany i tak dalej, ale będzie się liczył offset, to co zbudujemy w Polsce, żeby serwisować tę broń i serwisować te elementy, które będą kupione i jak będzie to w mądry sposób zarządzone. Do tego dodaję pan emigrację i kryzys demograficzny. No to niestety jest duży problem, dlatego że my powinniśmy mieć, takie jest moje zdanie przynajmniej, bardzo mądrą politykę migracyjną, taką, która będzie zachęcała ludzi do osiedlania się w Polsce, bo jeżeli nie poradzimy sobie w ten sposób, to jedyną rozwiązaniem jest w jakiś sposób zachęcić polskie społeczeństwo, żeby dzietność zwiększyła się z 1,1, który jest teraz chyba najniższy w Europie ten wskaźnik, do 2. To proszę mi powiedzieć, jak to rozwiązać, bo jestem tylko bankowcem i na to pytanie nie odpowiem panu. To nie jest takie proste. Polska jest zdecydowanie już dużym krajem. To nie wiem, trudno go nie nazwać Polski w ten sposób. Wszyscy to powtarzają. Po angielsku to brzmi lepiej niż po polsku. Tryliardowa gospodarka po angielsku, biliardowa gospodarka po polsku. To jest jeden z kilku krajów w Europie, który ma taką wielkość gospodarki. Mówimy w dolarach, ale w rzeczywistości w euro. W momencie, kiedy mijemy Szwajcarię, prawdopodobnie w tym roku wejdziemy też w wielkości gospodarki do G20, jeżeli chodzi o parametry. Więc jest to duża gospodarka, jak to inaczej nazwać? Więc polska rola w tym także istnieje, ale Polska sama nie będzie w stanie tych zmian dokonać. Mam nadzieję, że to, co mówi kanclerz niemiecki nowo wybrany Merz, także będzie miał wpływ na deregulację i zmiany podejścia, bo Niemcy zmieniają swoje podejście i to widać. Więc jest przed nami bardzo dobra perspektywa. Wystarczy popatrzeć na polskie GDP. Powiedział minister Domański, że jesteśmy mamy najwyższy przyrost w Europie GDP w tym pierwszym czy w drugim kwartale po Danii, ale Dania była wsparta tym Ozempikiem, więc generalnie w naszym wypadku, żeby ten efekt Ozempiku oczyścić, no to Polska ma najwyższy przyrost GDP w Unii Europejskiej. No to trudno bardziej optymistyczne informacje.